Czytam książki. Dzień dobry, witajcie w czytaniu książek. Powtórnie książka Jana van Helsinga i Jasona Masona. Oni zawsze tu byli, UFO, czyli tajemnica wewnętrznej Ziemi. Powtórnie, ponieważ ta książka po pierwsze jest bardzo gruba, ona ma prawie, no ponad 500 stron i niesie ze sobą wiele różnych treści. Zachęcam do tego, aby zajrzeć do tej książki, przeczytać tą książkę, bo niesie ze sobą naprawdę ciekawe i mocno bieżące informacje. Ja dzisiaj przeczytam rozdział Metawersja i ostatnia rewolucja w historii ludzkości. To jest jeden z podrozdziałów tej książki. Zatem czytam. Klaus Schwab, założyciel wpływowego Światowego Forum Ekonomicznego, oświadczył niedawno, że jego oddział w cudzysłowie mądrych globalistów będzie gotowy do wszczepienia mikrochipów do mózgów ludzi w 2026 roku. Niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, jakie są podstawowe plany tych futurystów i transhumanistów. Idea metaversum wywodzi się całkowicie z okultystycznych rytuałów, a wielu programistów wirtualnej rzeczywistości lub sztucznej inteligencji otwarcie mówi o praktykowaniu magii rytualnej lub byciu członkami organizacji okultystycznych, a nawet satanistycznych. W przeciwieństwie do zwykłej, codziennej rzeczywistości, wirtualna rzeczywistość nie wymaga siły fizycznej, wiedzy duchowej ani żadnych koncepcji moralnych. Zamiast tego metaversum ma stać się ucieleśnionym internetem, mieszającym się z naszą codzienną rzeczywistością i przenikającym do prawdziwego świata. Obecnie obserwujemy, jak media głównego nurtu promują korzystanie z nowych gogli VR i okularów AR. Dzieci i młodzież mają stanowić grupę główną, docelową, ponieważ najłatwiej im zaimponować. AR oznacza rzeczywistość rozszerzoną, polegającą na mieszaniu sztucznych treści z postrzeganiem prawdziwego świata fizycznego, a do sfery wizualnej dodawane są obrazy holograficzne.
Socjologowie postrzegają ten rozwój jako początek czwartej rewolucji przemysłowej. Uważają, że nasz świat powstał w wyniku wielkiego wybuchu, a ludzie zostali stworzeni przez przypadkową mutację. Nie wierzą w inteligentny projekt, to jest inteligentny projekt w naturze lub we wszechświecie, ale utrzymują, że tylko ludzkie wynalazki reprezentują inteligentny projekt. Z uwagi na to, że w ich świecie nie ma życia pozagrobowego ani wyższych poziomów rzeczywistości, postrzegają śmierć ciała fizycznego jako koniec, a rzeczywistość wirtualną jako jedyną bramę do wirtualnego nieba. Nową utopią ma być tak zwana rzeczywistość mieszana, opisana przez Klausa Schwaba jako połączenie świata cyfrowego, biologicznego i fizycznego. Nic dziwnego, że w celu realizacji tych planów forsowane są zakrojone na szeroką skalę projekty infrastrukturalne, a w szczególności ekspansja bezprzewodowego internetu szerokopasmowego, aby ułatwić szybkie przejście do tej mieszanej rzeczywistości. Twórcy tych pomysłów opisują swoje podejście jako nieuniknione, ponieważ pandemia koronawirusa umożliwiła ten wielki reset. Podczas lockdownów ludność coraz bardziej przyzwyczajała się do ciągłego nadzoru ze strony smartfonów i sztucznej inteligencji. Oczekuje się, że uczniowie będą łączyć się z tymi wirtualnymi światami tak szybko, jak to możliwe, traktując cyfrowe stworzenia, awatary i boty tak, jakby były prawdziwymi ludźmi. W rezultacie rzeczywistość wirtualna staje się częścią codziennego życia i ma również silny wpływ duchowy. Globaliści, okultyści i pionierzy transhumanizmu opisują światowe religie jako symboliczne rzeczywistości, nabierające treści poprzez mity i rytuały wpływające na świat fizyczny. Wirtualna rzeczywistość może być wykorzystywana do tego, by święte symbole tradycyjnych religii lub innych wyznań pojawiały się jako hologramy i nadawały im dowolną formę. Od teraz te symulacje mają zastąpić myślowy świat wiary w naszych mózgach cyfrową iluzją, którą nasza świadomość stopniowo będzie przekonywana do uznania jej za prawdziwą. Jak wspomniano, ludzie narażeni przez długi czas na doświadczenia VR wielokrotnie opisywali powrót do prawdziwego świata jako bardzo opresyjny.
W książce Techgnosis: Myth, Magic and Mysticism in the Information Age, opublikowanej w 1998 roku, autor Eric Davis wspomina, że pierwsi twórcy kodów komputerowych dla wirtualnej rzeczywistości chcieli połączyć tę, w cudzysłowie, kulturę technologii z okultyzmem. Zarówno rzeczywistość wirtualna, jak i sfera magiczna, oba konstrukty naszych przekonań i wyobraźni, manifestują się w naszej wyobraźni. To, co odnosi się do magii, odnosi się również do rzeczywistości wirtualnej, a zatem także do tak zwanej rzeczywistości mieszanej. Aby osiągnąć nieśmiertelność, futuryści już teraz planują przesłać swoją wiadomość do metawersji, aby tchnąć życie w swoje cyfrowe awatary. Doprowadzi to do stworzenia grup metaumysłów zorganizowanych w rój. Te mentalne konstrukcje będą następnie kontrolować statki kosmiczne oraz eksplorować i podbijać galaktykę. Opisy te bardzo przypominają wypowiedzi Coreya Gooda i SSP Alliance. Wspomniany wcześniej autor Yuval Noah Harari pisze w tym kontekście, że ludzie, mając niewiele do roboty, będą spędzać coraz więcej czasu w wirtualnych rzeczywistościach, zapewniających im więcej wrażeń i emocjonalnych więzi niż nudna rzeczywistość na zewnątrz. Jako ulubieniec Światowego Forum Finansowego Harari naturalnie podkreśla, jak ważna jest ta nowa rewolucja. I pisze: w XXI wieku stworzymy potężniejsze fikcje i bardziej totalitarne religie niż w jakiejkolwiek poprzedniej epoce. Z pomocą biotechnologii i algorytmów komputerowych religie te będą nie tylko kontrolować naszą egzystencję 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, ale także będą w stanie kształtować nasze ciała, mózgi i umysły oraz tworzyć całe wirtualne światy z piekłami i niebiosami. Ludzie spojrzą wstecz za 100 lat i zidentyfikują epidemię koronawirusa jako moment, w którym rozpoczął się reżim inwigilacji, w szczególności inwigilacji podskórnej. Wolność nie ma absolutnie żadnego znaczenia z fizycznego lub biologicznego punktu widzenia. To tylko kolejny mit, kolejna pusta koncepcja wymyślona przez człowieka. Ludzie wymyślili Boga, ludzie wymyślili niebo i piekło. I ludzie wymyślili wolną wolę, ale w wolnej woli nie ma więcej prawdy niż w niebie i piekle. To tyle Yuval Noah Harari.
Harari uważa, że istota ludzka z wolną wolą została już przekształcona w obiekt komercjalizacji, a teraz stała się przedmiotem eksperymentów, np. poprzez eksperymentalne szczepionki mRNA modyfikujące geny za pomocą nanocząsteczek. Podczas innego, antyreligijnego przemówienia Harari mówił o tym, że moralność nie pochodzi już od Boga, ale że ludzko-humanistyczna lub ateistyczna edukacja uczy ludzi decydować o tym, co jest dobre, a co złe. Podczas gdy Harari twierdzi, że ludzkość wymyśliła ideę Boga, jednocześnie mówi o ateistycznych naukowcach rozwijających proces przekształcania siebie i ostatecznie członków, w cudzysłowie, elity w bogów na poziomie technologiczno-genetycznym. Zgodnie z ideami członków Światowego Forum Finansowego będzie to wymagało ostatecznego zniknięcia normalnych ludzi w postaci Homo sapiens. Ma to zostać osiągnięte poprzez, w cudzysłowie, ulepszenie i zmianę całej ludzkości w coś zupełnie innego, wbrew jej wolnej woli. Dlatego też obecna rzeczywistość pod wieloma względami nie odbiega już od wyobrażeń ponurego science fiction, lecz dawno je dogoniła. Dystopijny scenariusz agendy Światowego Forum Finansowego rozwija się na naszych oczach. Poplecznicy kabały piszą zatem całkowicie otwarcie. Transhumanizm zakłada zniszczenie chrześcijańskiej moralności opierającej się na absolutnych zasadach i wartościach. Dlatego tak zwana czwarta rewolucja przemysłowa jest wprowadzeniem bezbożnego i niemoralnego reżimu na skalę globalną, aby czcić sztuczną inteligencję w postaci planowanej osobliwości orwellowskiego Wielkiego Brata. Metawersja jest narzędziem nieodłącznej dehumanizacji ludzkości w trakcie ostatniej rewolucji. Krytycy postrzegają ją przede wszystkim jako ingerencję w boski porządek rzeczy. Na przykład pisarz Aldous Huxley był wtajemniczony w przyszłe plany w cudzysłowie elit. Swoją dystopijną powieść Nowy Wspaniały Świat opublikował w 1932 roku. Pisze w niej o futurystycznym państwie, którego obywatele są genetycznie modyfikowani przez państwo, aby służyć ustalonej hierarchii społecznej. Obejmuje to psychologiczną manipulację i warunkowanie, sprawiające, że zakwestionowanie tego mrocznego porządku świata jest prawie niemożliwe. Jako że rodzina Huxleyów była wtajemniczona w prawdziwe zamiary, staje się całkowicie jasne, że cele te były planowane od bardzo dawna i mają być stopniowo realizowane w ramach konkretnych, konkretnych globalnych programów.
To mroczna część jednego z fragmentów rozdziałów, ostrzegająca nas przed kierunkiem, jaki wybrały tak zwane elity dla ludzkości. A teraz przeczytam fragment rozdziału 8. Poza przestrzenią i czasem chrononauci i temporalni agenci dostosowują linię czasu. Czytam. Dr Sala opublikował kilka bardzo odkrywczych artykułów w połowie 2022 roku na temat obecnie dostępnych informacji, że podróże w czasie i manipulowanie wydarzeniami historycznymi odbywa się regularnie od ponad 100 lat. Zaczęło się to w Monachium w 1907 roku, kiedy dr Albert Einstein i dr Arnold Johannes Wilhelm Sommerfeld, fizyk teoretyczny i wczesny fizyk kwantowy, wspólnie opracowali nową teorię. Był to pomysł tak zwanego antytelefonu tachionowego. Odkrycie to opiera się na hipotetycznych sygnałach tachionowych zdolnych do podróżowania wstecz w czasie z prędkością większą niż prędkość światła, co można pogodzić ze szczególną teorią względności z 1905 roku. Obaj fizycy stwierdzili, że istnieje sposób na telegrafowanie w przeszłość. Jeden i drugi zdawał sobie sprawę, że taki proces może powodować problemy w przepływie czasu, dlatego teorie o tachionach są nadal kontrowersyjne. Kilka lat później, w 1915 roku, Albert Einstein opublikował ogólną teorię rzeczywistości opisującą przestrzeń i czas z perspektywy obserwatora. Całość przypisuje się zakrzywieniu czasoprzestrzeni spowodowanemu przez grawitację. To z kolei sugeruje istnienie fal grawitacyjnych umożliwiających manipulowanie czasoprzestrzenią. Dr Sala pisze, że w ten sposób możliwe jest przyspieszenie, spowolnienie, a nawet odwrócenie biegu czasu, jak w przypadku antytelefonu. W 1919 roku austriackie medium Maria Orschitz otrzymała psychiczne wiadomości od wyglądających jak ludzie istot pozaziemskich z Aldebarana. Wiadomości zawierały plany urządzenia czasoprzestrzennego znanego jako pozaziemska maszyna latająca. Umożliwiło to pierwsze międzygwiezdne podróże przez tunele czasoprzestrzenne w niemieckich latających dyskach. Urządzenie manipulowało polem grawitacyjnym zgodnie z przewidywaniami, a załoga mogła poruszać się w czasie do przodu lub do tyłu.
Podobnie jak w przypadku projektu Glocke, fundusze na budowę prototypów pochodziły od niemieckich tajnych stowarzyszeń. Po przejęciu władzy te eksperymenty mające na celu zbadanie czasoprzestrzeni zostały sklasyfikowane przez Rzeszę jako w cudzysłowie tajne i według doktora Sali podlegały SS. W bazie na Antarktydzie udostępnionej przez istoty pozaziemskie cała flota antygrawitacyjnych statków kosmicznych została zmontowana przez niemiecki oddział po zakończeniu wojny, dzięki czemu mogła być również używana do podróżowania w czasoprzestrzeni. Grupa Orion wykorzystała te środki do stworzenia galaktycznej struktury pojawiającej się około 350 lat w przyszłości. Kiedy kochające wolność galaktyczne inteligencje zorientowały się w tym, rozpoczął się wielki konflikt czasowy z planetą Ziemia w centrum wydarzeń. Galaktyczne sojusze i konfederacje również zaczęły interweniować na ziemskiej osi czasu, aby przeciwdziałać pojawieniu się tyranii i nowego porządku świata. Dr Einstein, mieszkający w USA od 1933 roku, pomógł przeprowadzić eksperyment filadelfijski w październiku 1943 roku, aby pomóc amerykańskiej marynarce wojennej w zaginaniu czasoprzestrzeni. Charles Berlitz napisał pierwszą popularną książkę o eksperymencie filadelfijskim w 1979 roku. Wspomina w niej, że tajny eksperyment wojskowy opierał się na niepublikowanej, zunifikowanej teorii pola Alberta Einsteina i pracy technika marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych Thomasa Townsenda Browna. W 1984 roku powstał film fabularny, a w 1989 roku informator Al Bielek twierdził, że faktycznie był na USS Eldridge, gdy eksperyment miał miejsce na tym statku w porcie Filadelfii. Al Bielek potwierdził, że fabuła filmu w dużej mierze odpowiada wydarzeniom, których sam doświadczył w 1943 roku. Na pokładzie znajdowały się duże generatory elektryczne zakrzywiające światło wokół statku, dzięki czemu można było osiągnąć niewidzialność optyczną. Cały eksperyment sfinansowała Marynarka Wojenna Stanów Zjednoczonych. W tamtym czasie dane miały być również zgromadzone w celu lepszego zrozumienia efektu grawitacji. Podobne eksperymenty były już przeprowadzane w Niemczech, za które odpowiedzialny był SS Obergruppenführer dr Hans Kammler. Testy w USA początkowo zakończyły się sukcesem, choć USS Eldridge nie stał się całkowicie niewidzialny, gdyż w jego miejscu pojawiła się zielonkawa mgła.
Doszło do dziwnych zmian pola, a gdy statek pojawił się ponownie, niektórzy członkowie załogi w cudzysłowie stopili się z metalowym kadłubem, podczas gdy inni po zniknięciu doznali poważnych zaburzeń psychicznych. Podczas próby pod koniec października 1943 roku statek zniknął w niebieskim rozbłysku i został teleportowany z opóźnieniem rzekomo do Norfolk w Virginii, oddalonego o ponad 350 kilometrów, tylko po to, by później pojawić się znów ponownie w Filadelfii. Również i tym razem niektórzy członkowie załogi zmaterializowali się później lub po prostu rozpłynęli się w powietrzu na oczach świadków. Ci, co przeżyli, zostali poddani praniu mózgów przez rząd, aby utrzymać projekt w tajemnicy po niepowodzeniu. W 2010 roku magazyn naukowy Physics Today opublikował artykuł stwierdzający, że Einstein przedstawił artykuł w magazynie Scientific American w 1950 roku. Wspomniano w nim, że Einstein faktycznie próbował opisać siły natury w wielkiej zunifikowanej teorii. Gdyby taka teoria rzeczywiście istniała, możliwe byłoby zaburzenie lokalnej czasoprzestrzeni w celu przekierowania ścieżki fotonów tak, aby zakrzywiały się wokół ogromnego obiektu, takiego jak okręt wojenny. Zunifikowana teoria pola potwierdziłaby istnienie tuneli czasoprzestrzennych, tachionów czy modelu wielu równoległych światów mechaniki kwantowej. W ślad za tym poszli niemieccy naukowcy pracujący w tej dziedzinie dla USA w ramach projektu Paperclip, odpowiedzialni za inicjowanie nowych przedsięwzięć podróży w czasie. Technologia tajnego projektu Glocke została najwyraźniej udostępniona Amerykanom po zakończeniu wojny, aby badania mogły być kontynuowane w tajnych obiektach. Według informatorów doktora Michaela Sali badacze ci pracowali ze swoimi kolegami bezpośrednio po wojnie w bazie na Antarktydzie. Pierwsza konferencja Bilderberg odbyła się w 1954 roku. Grupa badawcza starożytności germańskiej nadal miała tam pewne wpływy, ponieważ założycielami grupy Bilderberg mogli być narodowi socjaliści, którzy zapewnili, że okultystyczne wpływy niemieckich tajnych stowarzyszeń z powodzeniem pomogły naukowcom. Dzięki temu po zakończeniu wojny ich wpływ przekształcił się w globalną agendę zgodnie z planem. Książę Bernhard z Holandii, według opisów niektórych historyków, był wcześniej oficerem SS, a później członkiem holenderskiego zakonu templariuszy oraz jednym z założycieli grupy Bilderberg.
Tajne służby CIA były odpowiedzialne za to, by niemieccy naukowcy mogli bez przeszkód kontynuować pracę nad programem Paperclip aż do połowy lat 50., kiedy to prezydenci USA Harry Truman i Dwight Eisenhower stracili kontrolę nad tajnymi projektami. Ich rozkazy jako głów państw były po prostu ignorowane. Grupa Bilderberg kontynuowała tradycję eugeniki i kontroli populacji, choć używając politycznie poprawnych sformułowań. Według źródeł ich cele są jednak oparte na zasadach narodowych socjalistów, istniejących nadal w organizacjach takich jak Bilderbergowie, których celem jest kontrolowanie całej planety. Według doktora Sali to właśnie na pierwszych konferencjach Bilderberg przedstawiono długoterminowe plany manipulowania czasoprzestrzenią w celu umożliwienia transformacji ludzkiego społeczeństwa poprzez podróże w czasie i inne egzotyczne technologie. Na początku lat 60. Watykan otrzymał urządzenie o nazwie chronowizor, które mogło wyświetlać na ekranie wydarzenia z przeszłości, na przykład ukrzyżowanie Chrystusa. Urządzenie zostało zbudowane przez ojca Pellegrino Ernetti z pomocą François Brunet, katolickiego księdza i naukowca. W skład zespołu wchodziło łącznie 12 światowej sławy badaczy, w tym Enrico Fermi i Werner von Braun. W pełni skonstruowany chronowizor wykorzystywał dźwignie i przyciski do ustawiania czasu i miejsca z przeszłości, jakie chciano wizualizować i rejestrować. Działało to poprzez odbieranie promieniowania elektromagnetycznego pochodzącego z wydarzeń z przeszłości. Technologia ta była również wykorzystywana do badania przyszłych osi czasu interesujących Watykan. Zakon jezuitów założył tajną organizację wykorzystującą chronowizor do zbierania informacji wywiadowczych. W latach 60. XX wieku technologia chronowizora została udostępniona CIA i prawdopodobnie także izraelskiej tajnej służbie Mossad. Według doktora Sali kilkadziesiąt lat temu chronowizor stał się ostatecznym urządzeniem do zbierania ważnych informacji dotyczących manipulowania czasem. W 1967 roku CIA zrealizowała projekt podróży w czasie Pegasus, w ramach którego amerykańskie dzieci zostały teleportowane do historycznej przeszłości Stanów Zjednoczonych. Według różnych wiarygodnych źródeł ludzkość była już w tym czasie w kontakcie z kilkoma rasami pozaziemskich inteligencji wyprzedzających nas znacznie pod względem rozwoju i od dawna korzystających z takich technologii. Jednym ze świadków jest późniejszy kandydat na prezydenta USA Andrew Basiago.
Wyjaśnia on, że projekt Pegasus był realizowany przez DARPA w latach 80. jako następca eksperymentu filadelfijskiego w celu uzyskania wiarygodnych informacji z przeszłości i przyszłości oraz udostępnienia ich rządowi USA. Uczniowie wykorzystani do tej podróży w czasie stali się pierwszymi chrononautami. Jak wspomniano, projekt obejmował opracowanie tajnej technologii teleportacji. Andrew Basiago ujawnia, że technologia ta opierała się na dokumentach technicznych odzyskanych z mieszkania Nikoli Tesli w Nowym Jorku po jego, w cudzysłowie, śmierci w styczniu 1943 roku. Tesla był odpowiedzialny za przygotowanie wszystkich niezbędnych obliczeń i szkiców technicznych potrzebnych do eksperymentu w Filadelfii w tym roku. Z pomocą jego generatorów możliwe było teleportowanie USS Eldridge. Miał jednak poważne zastrzeżenia co do przeprowadzania tych niebezpiecznych eksperymentów z żywymi zwierzętami i z ludźmi. Dlatego od tego czasu krążą plotki, że jego śmierć mogła nie być przypadkowa. Powstał spór z Albertem Einsteinem, ponieważ był on zdecydowanie przeciwny eksperymentom na ludziach. Natychmiast po jego śmierci wszystkie prywatne dokumenty zostały skonfiskowane przez FBI i sklasyfikowane jako ściśle tajne. Presja ze strony rządu amerykańskiego była zbyt duża, ponieważ konflikty zbrojne na Atlantyku i Pacyfiku już się rozpoczęły. Od tego momentu odpowiedzialnym za projekt Filadelfia, podlegający na zbadaniu możliwości niewidzialności ludzi, był dr John von Neumann. I muszę wam powiedzieć, że dalej jest tylko jeszcze ciekawiej jak u Hitchcocka. Polecam tą książkę naprawdę, ponieważ otwiera ona umysły, ale daje też takie trzeźwe spojrzenie na obecną sytuację, w której dziś się znajdujemy <clears throat> i podejmowanie właściwych decyzji. Zachęcam do czytania, życzę miłej lektury, trzymajcie się i do następnego czytania. Cześć!